iPad mini to sprawdzone i docenione rozwiązania z iPada w mniejszych, bardziej mobilnych gabarytach. Tablet waży trzysta dwanaście gramów, a zatem o ponad połowę mniej od swojego starszego brata. Ma grubość siedem i dwie dziesiąte milimetra, a rozmiar tabletu wynoszący dwadzieścia na trzynaście centymetrów pozwala go zabrać wszędzie ze sobą. Rozmiar ekranu iPada mini to siedem i dziewięć dziesiątych cala, prawie o dwa cale mniej niż w dużej wersji. Co istotne, jego rozdzielczość to tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli, czyli tyle samo co w pierwszym i drugim iPadzie. Dzięki temu aplikacje tworzone do tej pory na iPady nie wymagają specjalnego dostosowywania ich do wersji mini. Technologia I P S gwarantuje szerokie kąty widzenia, ekran zachwyca też jakością kolorów i szybkim czasem reakcji na dotyk. Urządzenie działa pod kontrolą sprawdzonego i wyróżniającego się bardzo stabilną pracą systemu iOS. Jest on ceniony także ze względu na aplikacje dostępne dla niego w sklepie App Store. Dostajemy nie tylko największy wybór programów na platformy mobilne, ale są też one zwykle wyraźnie lepszej jakości niż u konkurencji. Dotyczy to także gier, które wyróżniają się rozmachem produkcyjnym i często zaskakują bardzo wysokiej jakości grafiką trzy D.
Thank you. We owe you our lives.
Kolejny atut to bogata biblioteka cyfrowych wydań prasy, w tym polskich tytułów. W sklepie App Store znajduje się też aplikacja Miboa, która pozwala wygodnie zarządzać kontem abonamentowym sieci T-Mobile. Urządzenie ma tylną kamerę z matrycą pięć megapikseli, mogącą nagrywać filmy w jakości tysiąc osiemdziesiąt p. Przednia kamera umożliwia wideorozmowy pomiędzy urządzeniami Apple w jakości siedemset dwadzieścia p. iPad mini przy stałym połączeniu z internetem może pracować nawet do dziesięciu godzin. Dzięki wbudowanemu modemowi trzy G oraz atrakcyjnej ofercie internetu mobilnego Blue Connect od T-Mobile zyskujemy dostęp do sieci gdziekolwiek się znajdziemy. Warto wspomnieć o funkcjach AirPlay i AirPrint. Pierwsza umożliwia strumieniowanie obrazu i dźwięku do kompatybilnych urządzeń, na przykład głośników bezprzewodowych lub Apple T V. Jest to prosty i wygodny sposób na udostępnianie multimediów. AirPrint umożliwia z kolei drukowanie z iPada mini na ogromnej liczbie drukarek, bez pobierania żadnych sterowników. Drukarka musi być jedynie podpięta do lokalnej sieci Wi-Fi. Użytkownicy, których od iPada odstręczały spore gabaryty urządzenia, praktyczne w domu, ale niekoniecznie w podróży, nareszcie mają rozwiązanie dla siebie. iPad mini to świetnie zbudowany, działający szybko, wyjątkowo lekki i poręczny tablet, zaś mniejszy ekran okazuje się w pełni wystarczający do komfortowej obsługi urządzenia.